A one, two, three.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Avorsky i jesteśmy w drugim odcinku e, serii Let's Play Minecraft Pocket Edition. E, dokładnie, e, tą serię, jak widziałem w pierwszym odcinku, przyjęliście bardzo dobrze. E, no, bo chyba dwadzieścia dwie łapki w górę, to pfu, przez całą noc i cały dzień to jest niesamowita ilość łapek. Nie wiem, jak to się stało. Aha, wgrałem skina, no. Yy, sporo, ale to sporo komentarzy poleciało pod tym filmem. Nie wiem, jak to się stało. Znaczy, no, pozdrawiam, yy, pozdrawiam grupę Masełek. To jest bardzo spoczko grupa, no. A więc, yy, tak, widzicie, że tutaj coś się pozmieniało. Czekajcie moment. Czekaj moment. <laughs> Yy, no, widzę, że to są piecyki, jest tutaj pozmieniane trochę. Jest większa skrzynia, no. E, w ogóle e, ja nie wrzucam tego odcinka, bo zepsuł mi się, e, a gdy ten, e, gdy zepsuje się, jest napisane, co to było? Aha, pająk. Dobra, spoko. <laughs> No, e, gdy jest napisane coś tam nie ma, nie ma tego filmu, czy jakoś tak, to już nie można przywrócić yy, tego filmu, no, bo zabrakło pamięci, jak to zwykle bywa, no, w tych tabletach samsungowych, no. Yy, fajnie w ogóle, bo wgrałem sobie skina, teraz właśnie mi się przypomniało, no i spoczko. Tak, i od ostatniego odcinka właśnie zobaczyłem, że ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć slotów. Nieźle. U mnie na telefonie jest chyba z dziewięć. Nie wiem czemu. Zamknij pysk tam, ty głupi ty, ty głupi <laughs> pająku. Ja w ogóle wezmę cobblestone'a, bo ja w tym odcinku chcę robić y, wejście do mojego domu i tam do kopalni, bo tamten odcinek się nie udał, a kopalnię mam, mam, mam. Muszę jeszcze tylko to zrobić. Nie. Tutaj wezmę to, włożę, bo to też są jakieś takie craftingi głupie. <laughs> No. A więc zrobię to tego trochę. No, sześćdziesiąt cztery chyba może być.
O fuck, się cię wystraszyłem, głupia świnio. To twoja wina. Ty świnio jedna. No. Okej, to zaczynam tutaj robić to wejście do góry. Kurde. Ale się muli. Okej. Pyk, pyk. No nie. Nie, nie, nie. Okej. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. O no, kurde no. Jak to szybko się zrobiła noc. Ja idę spać. Dobra, dobra, ten pająk sobie gdzieś uciekł, a więc ja pójdę sobie spać, żeby mnie na razie nic nie zabiło. Ty na moim interesie w ogóle się nie respią moby. Znaczy to dobrze, że się nie respią moby. Lepiej dla mnie, <laughs> ale nie mam co robić. To, czekaj moment. Na hard ustawione. Okej. Nie. Z tą głupią trawę. Jeju. Czemu ten build jest tak zbagowany?
Pyk, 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 pyk. No Jezu, co jest? Jest. Wreszcie. Okej. Spoko, jest, nice. Mm, teraz jeszcze tutaj bym się z- zajął tym. Tym okej, jest. I teraz zajmę się wejściem do kopalni, bo tutaj mam kopalnię i chcę sobie zrobić jakieś przejście, bo to jest dręczące, gdy chcesz sobie przejść do swojej kopalni, a nie masz, nie możesz przejść. Tak, nienawidzę tego. Okej, prawie zrobiłem. Kurczę, no. Takie w ogóle w następnym odcinku, gdy, czy teraz jak ja nagrywałem odcinek, tak nie, nie, niedawno, tak nie wiem, nie wiem kiedy to było, tak z godzinę temu jak nagrywałem odcinek, to zauważyłem, czy odcinek z tej serii, który mi się nie udał, to zauważyłem, że tutaj o, jest fajny cave do eksplorowania i chętnie bym go zeksplorował. No. I byłoby fajnie. No. A tak w ogóle mm, chciałbym sobie kupić nowy telefon Moto G dwa yy, albo yy, kupić sobie tablet Nvidia Shield, czy jakoś tak, tablet lub Nexusa pięć. Ale mi zależy, żeby sobie kupić Samsung Galaxy Grand Prime. To jest dość dobry telefon. No i e, z tego co wiem od mojego kolegi, to on się nie zacina. Tak. No i jest fajny. A ty co tu robisz? Tak to jest w ogóle kopalnia ta cała. Hm. Paszą won. Dobra, <laughs> poszła sobie. Bez bicia. Nie musiałem jej uderzyć. Zamknij się.
Okej. <laughs> Okay. Zamknij się. Nie no, ktoś tam pisze mi. Ktoś mi pisze na Facebooku. <laughs> Teraz trzeba do góry brać, żeby nie postawić klocka. Wtedy to było trochę lepiej. No. Dobra. Nie no. Jak mnie to denerwuje. Czekaj, tam jest jajko. Słyszycie, jakie to są zbagowane głosy? W ogóle zabijmy tą krówkę. Co będę się walić? Jak ona mi tu tylko przeszkadza. Dobra, idę tam. Rzucę jajem. I jak, jak zwykle nic nie wypadło. <laughs> Jak zwykle u mnie. No okej. To jest przejście do kopalni. No. I tak, ja idę tam na chwilę na dół. Nie mam pochodni, kurde. Teraz będzie trochę lepiej, bo mogę sobie... Mam, e, no, to przejście i mogę sobie szybciej dochodzić do mego domu. No. Wezmę trochę steak, nie no, dwa steaki, trzy. Ale w ogóle mało mam F P S-ów teraz na filmach, czy przez tego Minecrafta zbagowanego. Okej. Okej, spoko. To trzeba schować. To też. To. Okej. I już. Wezmę trochę drewna. Kurde, czekaj.
Malutko F P S-ów. Przez tego Minecrafta. Minecrafcie, dlaczego mi to robisz? Czyż... No nie, no pochodni nie wziąłem. Minecrafcie! Sześć. Nie, co ja zrobiłem? Nie. Dobra, odłożę to. Pewnie się już robi noc. Nie, jeszcze nie. Dobra. To jak ja już wziąłem pochodnie, to mogę chwilę pokopać. Tak. Okej. No idź. O, zaraz sobie pójdziesz. Jak coś, to ja nie mówię do was, tylko do brata, bo mnie ciągle trochę wnerwia. I ten Galileo chyba słychać. <laughs> Okej. Szkoda, że jeszcze w ogóle w tej wersji nie ma soundtracków. Co to było? Okej. Już okej. Dobra, to ja wracam się do domku w takim razie. Znaczy takiego, no to nie jest taki domek, tylko wiesz. <laughs> Dobra, też schowam. Jeszcze wyjmę to. Okej. Okej. Tak więc yy, robi się noc, kurczę. No. Robi się, kurczę, no. Okej. Yy, robi się noc, tak więc yy, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. No. No więc na razie i cześć. Hej, pa pa.